Z kamerą wśród influencerów. Fagaty, czyli wspaniały świat bezkręgosłupowców. Natura potrafi być przewrotna. Potrafi stworzyć potężne ssaki, przydatne i pracowite owady, piękną roślinność, ale i coś takiego jak fagaty. Fagaty to tak naprawdę efekt uboczny, a właściwie odpad po pingwinach. By powstała jedna fagata, takich pingwinów potrzeba około stu. Fagaty to przede wszystkim bezkręgowce, a dokładnie to bezkręgosłupowce. Nie mają kręgosłupa jako kośćca, co widać po odwłoku, jak i brak u nich kręgosłupa moralnego, co zresztą widać po mimice twarzy.
Niam, niam, niam.
Młode fagaty z uwagi na brak nawyków i przejawów jakiejkolwiek samodzielności instynktownie szukają kogoś, kto pomoże im przetrwać. Jest to tylko fasada. Zwabiają swoje ofiary odwłokiem, a następnie ściskają je pośladami, tak mocno, aż wycisną z nich wszystko, co mogą. Youtuberzy, influencerzy, piłkarze, kamerzyści, wszystko jedno. Stworzenia te nie są zbyt inteligentne. Przyczyną tego jest narośl w pobliżu mózgowia. Narośl ta nazywa się fąk. Fąk uciska na mózgowinę, dominuje. To właśnie fąk dyktuje ciału, co ma robić. Nie da się go usunąć, bo jebaniec odrasta. Fagaty mają wielu wrogów w środowisku, w którym przebywają. Wiele osobników na nią poluje w różnym celu. Jednakże najgroźniejsze dla ich zdrowia i życia są one same oraz hemoroidy. Te ostatnie potrafią być dla fagat bardzo zabójcze. Hemoroidy atakują najważniejszą część fagat, część odpowiedzialną za przeżycie, czyli odwłok. Kiedy odwłok odpadnie, nasz osobnik umiera w samotności. Ostatnim ruchem jeszcze włącza Instagrama i nagrywa storkę.
Bla, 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 bla.
Wtedy umiera w samotności. Czytała Czystyna Krupówna. A to jest kot obok sosny.